Po dzisiejszym spotkaniu z zarządem spółki, <clears throat> no, jestem pod dużym wrażeniem, ale to jeszcze z innego powodu. Zawsze staram się poznać przyczyny, jakie stały za tym, że spółka zdecydowała się na uczynienie, no, w zasadzie trudnego kroku, bo 2 lata przygotowań jednak świadczą o tym, że spółka miała dużą determinację, żeby wejść na rynek. Okazuje się, że pozyskanie środków nie jest głównym motywem i nie jest powodem, dlaczego spółka znalazła się na rynku. Spółka ma przemyślany, można powiedzieć, dosyć interesujący plan konsolidacji tego rynku, na którym funkcjonuje. I z jednej strony chce wykorzystać obecność na rynku NewConnect i możliwość wymiany akcji z podmiotami, którymi będzie współpracowała. Z drugiej strony spółka także chciała uwiarygodnić się zdecydowanie na tle innych konkurentów poprzez właśnie status spółki publicznej notowanej na rynku zarządzanym przez Giełdę Papierów Wartościowych. Dlatego z mojego punktu widzenia, jako pracownika Giełdy Papierów Wartościowych, usłyszenie tego rodzaju opowieści, no jest to tak zwany miód na serce. Dlatego jeszcze raz dziękuję zarządowi za dzisiejsze spotkanie i to, w jaki sposób zostałem wprowadzony w plany i w prognozy spółki na najbliższy okres. A teraz chciałbym przejść do kolejnego elementu naszej dzisiejszej uroczystości, wręczenia statuetki. I teraz oczywiście, jak zwykle, mam problem z wymówieniem prawidłowej nazwy, albowiem spisze się to Vivienne. Niektórzy czytają to z francuskiego Vivien, niektórzy mówią tak, jak się pisze, czyli Vivienne. Ja pozostanę przy francuskim, bo to zawsze jak już mamy Hollywood, to niech będzie też człowiek wielkiego świata i użyjemy słowa francuskiego Vivien. W ręce pana prezesa statuetka, w ręce wyznaczonego przez pana prezesa powędruje za chwileczkę dyplom. Także zapraszam do kolejnej części naszego dzisiejszego debiutu.